A ja tutaj się wybrałem i ja to będę musiał wrócić do domu. Ale... Co? Nie.
A co, rozłączył się?
Tak.
Dlaczego?
Nie wiem.
A to może coś połączenie się zepsuło?
Tak?
Ale coś powiedział, że nie możesz dzisiaj jechać do niego, to idzie gdzieś coś załatwi.
Może. No.
O, dzwoni. Coś wujka telefon szwankuje.
Tak.
Nie. Tak, tak, jestem. Jestem u siostry, u Mirka, no. I masz pozdrowienia z całego serca płynące. Wzajemnie, wzajemnie. No to dobrze, dobrze by było, żebyś ty się z nią połączył, bo ja to się na tym wszystkim nie znam i mogę zapomnieć, bo ja mam sklerozę. A ona na pewno jest teraz w domu. Jeżeli możesz się pofatygować, to najlepiej z nią, bo jest. Dobra, to do widzenia, do widzenia. Cześć, wszystkiego dobrego.
A no tak, spytaj się, czy przelew już dostał. Przelew.
Dobra, dziękuję, dziękuję, cześć.
O, przelew. Jeszcze miał się wujek spytać.
Cześć.
No, to przy okazji.
No tak, tak. O, przelew. Myśmy się pytali, żeby się wujek jeszcze spytał, tak, tak.
Ale to jak pójdzie, jak się z nim spotka. A gdzie on idzie?
No dobra, cześć. Małgorzata przyjeżdża z babką, jeszcze z babką.
A, że